Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam przemienił się wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał im się Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć. Tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. I pytali go, czemu uczeni w piśmie twierdzą, że wpierw musi przyjść Eliasz? A on im rzekł: istotnie, Eliasz przyjdzie najpierw i wszystko naprawi. Ale jak jest napisane o Synu Człowieczym? Ma on wiele wycierpieć i być wzgardzonym. Otóż mówię wam, Eliasz już przyszedł i postąpili z nim tak, jak chcieli, jak o nim jest napisane. Można dotknąć nieba, a potem wszystko zaprzepaścić. Można złapać Pana Boga za rąbek płaszcza, a potem zwątpić, że to był On. Można uczęszczać co tydzień na mszę świętą, a potem podświadomie twierdzić, że Boga nie ma. Dramat człowieka polega na jego wielkości i nędzy zarazem. Zdolny do wielkich i szlachetnych rzeczy, potrafi nieraz tak bardzo schylić głowę, że jedyna perspektywa, jaka mu pozostaje, nie sięga poza kałużę błota, w której właśnie tonie. W jakim celu Jezus zabrał na górę Piotra, Jakuba i Jana? Żaden z nich na to nie zasłużył. Piotr chwilę wcześniej upomniał Jezusa, gdy usłyszał, jak zapowiada swoją mękę. W sercu Jakuba i Jana rodziło się pragnienie absolutnego władania w Królestwie Niebieskim, co szybko zostało przez Jezusa potępione. Choć kroczą za mistrzem z Nazaretu już pewien czas, to dalej nie rozumieją wszystkich jego czynów i są ślepi na niektóre z cudów.
Ci trzej apostołowie, tak jak my, mieli swoje wady i przywary. Lecz najtrudniejsze doświadczenie było dopiero przed nimi. Mieli patrzeć, jak nauczyciel, dla którego zostawili wszystko, będzie maltretowany i przybijany do krzyża. Zmierzając z nauczycielem do Jerozolimy, nie wiedzą, co tam się wydarzy. Właśnie dlatego Jezus zabiera ich na górę i ukazuje swoje przemienione oblicze. Daje poznać, że On naprawdę jest Synem Bożym. To wszystko dzieje się po to, by uczniowie nie zgorszyli się skandalem krzyża, by ich wiara na tym doświadczeniu się nie załamała. Każdy z nas powinien w swojej pamięci pielęgnować własne momenty przemienienia. Wtedy, kiedy poczuliśmy, że Jezus jest blisko, zobaczyliśmy, jak działa w naszym życiu, gdy zrozumieliśmy, jak cenni jesteśmy w Jego oczach. Co więcej, każda przyjęta komunia święta to moment, gdy sam Bóg jednoczy się z nami i dotyka naszego serca. Kiedy mówi: jesteś dla mnie kimś najważniejszym. Bo także i na nas przyjdą trudne doświadczenia, kryzysy i momenty słabości. Czas, kiedy wszystko będzie wołać: Bóg umarł. Gdy opuszczą nas najbliżsi i zostaniemy zupełnie sami. A wtedy całe nasze zadanie będzie polegać na tym, by nie zapomnieć, że przez życie idzie z nami kochający Bóg i jeszcze mocniej ścisnąć Jego rękę.